Yeah. Yeah. Ojciec odszedł, gdy miałem dwa lata. Matka wtedy z kimś innym się spotykała. Okazał się być pijakiem bez duszy. Krzywdę nam zrobił, mówiąc brudne rzeczy.
Czasem nocą w snach wraca ta chwila, ból i strach znów przypomina. W oczach matki smutek i łzy. Gdzie jest miłość, pytam się dziś. Gdzie jest miłość, gdy jej nie szukałem? Gdzie są chwile, gdy marzyć przestałem? Serce pęka, lecz nadziei krzyk. Gdzie jest miłość? Może znajdę jej świt. Gdzie jest miłość, gdy jej nie szukałem? Gdzie są chwile, gdy marzyć przestałem? Serce pęka, lecz nadziei krzyk. Gdzie jest miłość, może znajdę jej świt.
W ulicach miasta szukam odpowiedzi, czy tam gdzieś jeszcze ogień się tli. Uciec chcę od wspomnień tych złych. Gdzie jest miłość, może znajdę już dziś.
Życie uczy, czasem boli zbyt mocno, lecz szukam światła. Choćby najmocniej, choć rany głębokie, choć ból nie poświęci. Gdzie jest miłość, gdy serce wciąż drży? Czemu świat taki zimny i ciemny? Czemu ból zawsze wraca pamiętny? Ale wierzę, że gdzieś w sercu mym, gdzie jest miłość, odnajdę jej chwyt. Gdzie jest miłość? Szukałem, gdzie są chwile, gdy marzyć przestałem? Serce pęka, lecz nadziei krzyk. Gdzie jest miłość, może znajdę jej świt.
Gdzie jest miłość, może znajdę jej świt.